Dobra. Mamy w końcu neutralną... Ej, ja mam błazna chyba. Nie gadujcie. Dobra, trzeba wypajacować to tak, żeby nie wygłosowali. Będę udawał, że jakąś bombę dostałem, jak będę obok ciała. Tak więc, moi drodzy, jeżeli lubicie odcineczki z Among Us, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry i oglądajcie koniecznie ten film do samego końca, bo naprawdę będzie tutaj wiele zwrotów akcji i wiele ciekawych sytuacji. Dobra, widzowie, siedzę, siedzę w węcie. Muszę wymyślić tu coś, żeby coś sensownego powiedzieć za chwilę. Bo mnie zarypią. Barto jest obok mnie, nie wyskakuje stąd. Bober. Joa Vestina. Okej. No, to ciekawie.
E, moment, bo te, moment, bo teraz mam e, laga mózgu, ktoś... A, już pamiętam. Jomak, co, co tam ciekawego mi powiesz? O... No co tam ciekawego powiesz?
Ja zaczekać, Ja chciałem zaczekać i powiedzieć, że mamy Shadowa, bo e, światełka.
No.
Tak, tak.
Nie Shadowa, tylko Nightmare mamy.
Nightmare. I mamy
No mówię,
Ja myślałam, że to sabotaż.
Eee,
Bober, ciało jest w labie?
Nie, przed drzwiami do elektryka.
Ofisie?
Nie, przed drzwiami do elektryka. Od góry.
Aha.
Czyli ktoś wbił, czyli ktoś wbił, e, czyli ktoś wbił po tym, gdy przyszedłem i zabił.
Dobra, ja mam...
Nie, to przecież ja... Moment. Joking, wiesz, że ja nie jestem, ja nie, ja nie jestem tym razem daltonistą, ja widziałem, że to
O.
Bober za kratami, au!
ty odbiegałeś.
Generalnie słuchajcie, bo okazało chyba ciało Soula i Sandry, a Gazik też umarł.
Tak, mamy zjadacza ciał prawdopodobnie.
No właśnie, ale Joking jest sto procent impostorem albo neutralem zabijającym.
Zjadacz albo
Nie ufamy osobom w więzienia.
Dobra, Kidosie niewychowany.
Nie, nie ufamy Bobrowi, bo jest w więzieniu. Ci za kratami zawsze kłamią i są niedobrzy.
Pomocy,
Ja, o Boże.
Ja chyba za dużo odklejki dzisiaj mam, mi się wydaje, więc nie...
Nie ufajmy Bobrowi.
Bober, Bober za kratami, Bober za
Bober za kratami.
Jokinga wywalcie. To...
Odda oddałam swój głos na Bobra, bo jest za kratami.
Nie, czekajcie, nie głosujcie na Bobra, zostawcie Bobra. Bober jest uczciwym wspólnikiem.
Wiewiórka.
Jak najbardziej. Mamy Bombera. Mamy Bombera.
tylko Dlatego, że, tylko dlatego, że ja trzymam żołędzia, który ma schowanego granata w środku, to nie moja wina.
Ej, chyba mamy Bombera, mi się wydaje. A nie, bo tu Bomber inaczej działa, kurde, fa, dobra.
No to chyba, że
No, trochę inaczej.
To skip na razie.
Hornet.
To jest.
Ale
O, wow.
Ale
To bolało.
Dla mnie?
Ej, zmienili mnie, jak nie swaper, kuwa tego, ale może mi zamieni w dobrą stronę, ale by była jazda. To by było ciekawe, dobra. To jest swaper, prędzej mi zepsuł. Kablem, ej, czekaj, ja kablem mam do zrobienia? Mam. X-Rings mamy, widzowie. Dobra. To pierwszego etapu się tu nigdy nie robi, więc jak coś robiłem pierwszy chyba. Dobra, e, tutaj można z... A nie, tu jest drugi, czekajcie. Trzeci jest tu na dole. Tu.
Mhm. Dobra. Elikson. On robi choinę. O kurde. Dobra, siedzimy w wencie na razie. Zaraz będziemy gdzieś biegać. Będziemy zaraz gdzieś biegać. Ej, sorry, ja się teraz tak nauczyłem do tego kuwa, widzowie, ale no, nie wiem. Ja tak zawsze gadam jakby. Więc się mnie tak odkleja. Dobra, hajdę, szukamy. Ej, może za chwilę coś znajdziemy. Dobra, wybiegam stąd. Tylko mnie nie, żeby nie ciachli, bo będę na prostej drodze to... Amba Fatima będzie trochę. Dobra, Turet nie żyje.
Oj.
Oj.
Wspólnicy nam padają jak muchy.
Ja już chciałem właśnie pytać Elikson co robi przy ciele.
Jakby coś, to byłem awkę na e, górnym prawym reaktorze, więc możecie mnie wykluczyć bodajże.
Awka na górnym prawym reaktorze, powiadasz?
A ktoś to potwierdzi?
Coś się tam widział?
E, widziałem reaktora przy rakietce. Od krat, przez kraty.
Za chwilę, żeby się nie założył znowu, bo...
A ja ma- ja potrzebuję mojego susa z poprzedniej rundy.
Jackie?
Czyli Bober.
Jomek?
No, Westika już!
Bober cały czas będzie.
Westika, ja już wiem, że jesteś Jailorem, ty.
Nieprawda.
Niedobra.
Nieprawda? To strzelaj we mnie, dawaj.
No to- No, no to taki dość ciekawy timing, no.
Odstrzel mnie, odstrzel mnie, nie masz psychy. <laughs>
Ale dobra, ale tak na serio, Joe Maga, proszę was.
Okej.
Ja to bym na Bobra dała.
Ja, ja,
Okej.
Zostaw Bobera.
Ale za to?
na serio wy tego nie widzicie?
I- Nie, poczekajcie.
Na serio nie widzicie, że pierwsza osoba, która mnie stosuje, kończy w więzieniu?
No Bober.
Poczekajcie, Joe Mag jest na sto procent czysty, on jest czysty.
Ej, zostawcie Bobera, nie, nie ręczę za siebie, nie po to go klatkuję, żebyście go wywalali. Znaczy,
Ej, ja biegłem z nim. Ej, wyciszony widzowie jestem, czekajcie, nie słyszą mnie. Ja pierdzielę.
O Boże, jak
Cymbałem jestem, jeszcze raz. Ej, poczekajcie, ja gadałem wyciszony, wy Joe Maga, że wyrzuciliście, ja? Nie, on jest czysty.
Nie, Bobra.
Nie!
Wenek, ale... Pa...
To Bobra.
Wenek, ale pamiętaj- Wenek,
Nie, Bobra też nie.
Bober za kratami.
poczekaj, poczekaj, ja wytłumaczę dlaczego z, e, w Joe Maga.
Czemu?
Jak jeszcze w poprzedniej rundzie, jak zgłosiłem ciało Soula, to ja widziałem, że Joe Mag stamtąd odbiegał.
Wiesz, że Swaper cię zamieni?
Słucham?
Wiesz, że Swaper cię zamieni teraz?
E, Swaper nie może Bobra ruszyć, jak e, jest zaklatkowany.
No właśnie, no właśnie.
A, to tyś przewidział to. Ktoś ci uratował. Masz wybawiciela, Bober. Powinieneś podziękować.
No, Wybawiciel, dziękuję bardzo.
No właśnie, nie wybawiciel, bo ja zagłosowałam na Bobra.
Ej, nie chciałem go
Dobra, z- wywalcie tego Joe Maga, proszę was.
No, Wenek,
Westidę zabijecie.
Joe Mag jest czysty.
No.
Joe Mag jest czysty.
Czemu?
Aha, okej.
O Chryste, panie.
I co, Exe win?
Zupełnie niedobrze obvious claimowałem swoją
No nie wierzę. Wylatuję. Ja chciałem Bobra, bo Bober jest... Kurde, J- Jailora wywalili. No gadałem. Teraz Bobra wyrzucimy za karę. On mu dał tego. On mu dał kraty, a ten go wyrzucił. A ten go wyrzucił. Jakby nie dał mu krat, pewnie by Bobra zesłapowali. Jestem pewny.
On miał więźnia. Tego, co daje kraty, nie? Dobra, robimy tego. Robimy, co my tu robimy? Odkliknięcie. Dobra, choineczki. Piro jest mały, Westine, Rexer, Westine, Rexer i mały. Westine, Rexer i mały biegli do laba. O kurde, tego, komsy padły. O nie, Elikson. Priv i tego, Elikson. Priv i Elikson, czy oni tu żyją? Uwaga, kamerownik jest. Ja muszę jakiegoś trupa znaleźć w końcu. Kurde mać, no. Nie mam totalnie farta do znalezienia ciała.
No ciała się posypały.
Ale się ty...
Musimy kogoś wyrzucić.
No właśnie chciałam powiedzieć.
No ile mamy im po dwóch czy trzech?
E, trzech mamy według y, danych z poprzedniej rundy. Nie wiadomo, czy w tych
Trzy, trzech na
Oj.
trzech y, jakiś... Nie...
siedem osób. Więc jak źle wygłosuję...
Ale nie wiadomo, czy teraz nie umarł jakiś, czekaj.
Aha.
Bo w tych trzech osobach mógł być impostor.
Mo- możliwe.
Albo może być neutrem.
Czy tak, jeżeli jest, mamy trzech impostorów i nie mamy tego, tego Nightmare'a, to już się gra skończyła, jak wygłosujemy źle kogoś. Jeżeli ma jeszcze Nightmare'a i, wygłosuje, i nie, nie wygłosujemy ani żadnego impostora, to gra się jeszcze nie skończyła.
W sensie dla mnie jest podejrzane to, że Bober żyje dłużej niż trzy rundy.
Ale jeżeli mamy dwóch...
To jest self-report na sto procent.
Aha!
Na sto procent.
A,
Aha.
Czekaj, co?
ale na...
Na bank.
To znowu za kraty, Bober.
Dlaczego, dlaczego
Jest,
Zacznijmy od tego, że
Venqu?
jestem pewny.
Rexer, Rexer żył, nie żył dłużej niż pięć sekund. I jeżeli byłeś na Witalsach, to powinieneś był to wiedzieć.
Nie, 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 Priv, te ciało ma trzy sekundy albo dwie.
A skąd wiesz?
Zacznijmy od...
Znaczy, bo nas...
Ja pięć sekund stałam nad tym ciałem, bo myślałam, że ktoś naprawi te, ale stwierdziłam, że nie chce mi się czekać.
Bo... E, nie, nie, na pewno to musi być Priv.
W N Q, W N Q, W N Q,
Oj,
Jestem, je, jestem
W N Q, exe?
picujesz.
adwokatem, jestem pewny, że to jest Priv, nie?
No nie wiem.
A, ja wiem.
W N Q exe?
Kłamiesz ciało, kłamiesz długością ciała.
Nie, nie kłamię.
Ja, ale też pamiętajcie, że...
Poważnie.
Trzy sekundy, co najmniej ja nad tym ciałem w ogóle stałam.
Nie, dobra. Te trzy sekundy to jest nietypowy argument akurat, ale wiem, że ty jesteś, bo z czasem zmyślam akurat.
No dobra, no to priv.
Tak, tak. Ha, co? O nie,
Ale co by
Priv.
nie.
się...
Ufam
Ja...
Moment, moment, zacznijmy może od tego, jakie są dowody na, na
adwokatowi.
E,
brief.
Żadne.
Priv, a jak nie, to jest Bober kolejnym.
Co?
Dowód jest taki, że priv.
Na sto procent. Priv...
Oj nie, Venqu, picujesz.
Za, za...
Poważnie picujesz.
Priv, Bober i, i tego, i Barto są. Priv, Bober i Barto.
Tak samo mnie... Tak samo mnie...
A skąd wiesz, że ja nie jestem albo Wiro, albo
Ja?
Bo wy
Dlaczego ja?
Bober?
jesteście czyści, bo was sprawdziłem.
A maybe Venqu.
Zacznijmy od tego, że ja tym razem nikogo jeszcze nie zabiłam.
Ja, zacznijmy od tego, że Wenek, że prawda, odwaliłem P P...
Jak nie Priv, to Bober leci. I koniec.
Moment.
Ufam priv, znaczy ufam Wenkowi.
Poczekaj na moją obronę i przyznam, że odwaliłem P P G z tym Jomagiem, ale mu powiem, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Jak wtedy było przy to ciało w elektryku jeszcze pierwsza runda, co nie?
No tak było.
Tam by prze, przelatywało parę osób i widziałem Jomaga odbiegającego jako ostatni, więc no przepraszam bardzo.
Bober, ale ty słyszysz, że po Priv lecisz ty?
Ale, z, ale, ale dlaczego z, nieważne co się stanie?
Nie, nieważne, co się stanie. Więc...
Przecież ja mówię, że...
O nie, jesteśmy
Ja nawet...
No ale już wiemy wszystko.
zgubieni.
Dobra, ale jeżeli Oj, coś nie
No.
Zajebiście, czekajcie, reakcję patrzymy.
Sobą.
A idź pan.
Idź pan.
A on
Tak jest!
O ja pier...
No idź Ja kompletnie nie wiem,
Co to ma być?
A jednak- jednak
jak wy tego nie zauważyliście, że Jailorem.
A jednak pykło, ja wiedziałem, że Bober na mnie wtedy wdupnie, nie? Jak powiem, że potem go wyrzucamy.
Ale Wy nie zauważyliście, że Jailorem jest.
Co to? Jaki- Co? Co
Ale on tak gadał, to było pewne, że
Nie, ale-
Dwa razy
Ja tego nie rozumiem.